Oficjalnie mamy pierwszy grudzień, jej, zaczynamy vlogmas pierwszy. Jest godzina osiem minut po północy. Także przywitałam się z wami, ja jestem po pracy. Trochę w stylu andrzejkowym jeszcze. I ym, mój chłopak zostawił mi już prezent na Mikołajki, bo my mamy taki zwyczaj, że dajemy sobie prezent pierwszego grudnia. I mam kalendarz adwentowy z herbatkami, taki kubeczek w kotki z nausznikami, opaseczkę i misia. Mimo że o tych dwóch rzeczach nie wiedziałam. I wiedziałam, że on coś wymyśli, a ja nie miałam czasu, żeby mu coś dokupić. I teraz czuję się źle. A ja dla niego mam tylko dwa Hot Wheelsy i kalendarz z żelkami. Także, ech, postarał się bardziej. Witamy Was z moim salemkiem. Rano, pierwszy grudzień, vlogmaski i te sprawy. Trzeba najpierw ogarnąć pokój, ozdoby, jesienne pochować, świąteczne wyłożyć. Za oknem słoneczko. Jeszcze mam za oknem dynię i wrzosa, ale dzisiaj y, się zmieni, bo nie pokazywałam wam, ale kupiłam sobie y, lampeczki i krasnala w Dino. Co ja tu mam? Uwaliłam okulary czymś. No dobra. Ubrałam sobie czapeczkę, bluzeczkę, dresy i czarny agi. I lecimy w odwiedzinki do ciotki. A jak wrócę, będziemy sprzątać. W odwiedzinkach u Kiciuśka? U Kiciuśka pięknego? Śliczny Kiciusiek, śliczny jesteś. Zobaczcie, w jakim pięknym kubeczku mam herbatkę. Bo ciotka jest ogólnie fanką tych rzeczy z Bolesławca. I kubeczek też musiał być z Bolesławca. Akurat z kotem. A patrzcie tu, dynia halloweenowa. Czujcie, jaki piękny? No i choinki w klimacie teraźniejszym. Michał stoi w czerwonej kurtce, bo przyjechaliśmy po zapiekaneczki. Dobra, ogólnie zapomniałam wam pokazać, co przywiozłam od ciotki. Mam tutaj kubeczek świąteczny, moi drodzy. To jest pan Mikołaj na takich nogach. Dość duży jest. No ja w sumie chciałam taki kubeczek. Ten wydaje mi się, że kupiła w Dino. Tak, tak mi się wydaje. Zaraz będziemy ozdabiać pokój na yy, tegoroczne święta. A jeszcze chciałam wam pokazać taką czarną bluzkę też dostałam. No zwykła czarna półgolfik. Yy, I też taką. Ona jest w rozmiarze trzydzieści osiem. Ona się wydaje duża, ale widzę jakiś taki potencjał na nią do jakiegoś yy, outfitu.
Więc dobra, no to co, zaczynamy ogarniać ten pokój. Przydałoby się. Moje kalendarze adwentowe widzieliście, więc... Ym, więc no. Coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale zapomniałam, co jak zwykle. Dobra, muszę zacząć ogarniać y, swój pokój od tego. Tutaj ściągniemy te y, jesienne y, obrazki i damy zaraz jakieś zimowe. I ogarniemy tutaj to. Nie do końca wiem, co jeszcze chcę tu zrobić, no ale to wyjdzie w czasie. Ja zaczynam ogarniać i jak ogarnę już ten kąt, to wam to po prostu pokażę. No i co robimy? Wszystko na razie ściągam. Tu mam mój piękny kubeczek, moi drodzy. Wszystko mam tutaj. Taki domek, musimy zrobić z nim dekorację. Jest świecący, to kupiłam w tym roku ogólnie. Tu musimy zmienić zdjęcie na piękne zimowe. W ciepłym domu chcę być i z tobą tu zostać.
Cały rok jak dziś.
Tylko my za oknem już śnieg, a w sercu wciąż wiosna.
Nie potrzeba mi już nic,
Kiedy jesteś pierwsza gwiazdka, przyszedł mróz. Cicho miasta czeka nakryty stół.
Za nami wszystkie troski, wiesz,
Że to już nadeszły te święta, ten wyjątkowy czas. Tylko spójrz, ile miłości jest w nas. Nadeszły te święta, zatrzymał się świat. Ile miłości jest w nas. Ogólnie od zeszłego roku to jest spoko piosenka na święta. Ja uwielbiam ją. Serio. Już słuchałam w listopadzie, bo denerwowałam brata tym. Perfumiki muszę dać tutaj na bok. Całe szczęście, że złoty, zielony i czerwony to są takie świąteczne. Czekajcie, ściszę to trochę.
Marzenie się spełnia, najcenniejszy skarb.
No i y, dobrze, że właśnie te kolory są takie bardziej świąteczne. Musimy y, schować gdzieś moją piękną jesienną mgiełkę, bo jeszcze jej trochę jest. No, pięknie pachnie. Będę jej używać oczywiście, ale ona po prostu ma taki totalny jesienny mood. W sumie nie wiem, jak długo mogą stać mgiełki, bo może jeszcze w przyszłym roku będziemy mieli jej trochę. Akurat na przyszłą jesień jeszcze.
I tu mam moją gipsówkę, którą, z którą musimy się pożegnać. Tak czekałam na to, żeby znaleźć pomarańczową gipsówkę na jesień. A teraz, kochani, już będziemy zaraz mieli nową. Nowy kolor w sensie. To nie wiem, czy mam schować, jak myślicie. Czy po prostu w zeszłym roku, w, przysz- w zeszłym, w przyszłym roku kupić nową. Tu ściągamy ze ściany te zdjęcia i przyjdą zimowe. No i czemu nie chcę? A to nie chcę. Urwałam zdjęcie, a to nie chcą wyjść. No dobra. Mam tutaj te pineski, odkładam sobie je tutaj na bok. I mam zdjęcia jesienne, które y, muszą poczekać na swoją kolej znowu na przyszły rok. Dobra, kochani, to już jest czerwona gipsówka z Merry Christmas. Domek, złote choineczki, świeczulka. Tutaj mamy tą... Y, tak to się prezentuje z daleka. Zaczynam ogarniać te półki, a tu taki syf. Dobra, jednak mała zmiana. Tu będzie ta złota świeczka. W tym roku kalendarze, kochani, będą na toaletce. Tu mam spakowane prezenty. Na dole jest miś od Michała. I idziemy dalej. Tu już mam koce świąteczne, dwa. Yy, I poszeweczki na parapecie. Yy, mamy świeczulkę, renifera, krasnala i prezencik, który mi się mega, mega podoba. Tą dynię za oknem, która jest, i wrzosa będziemy zmieniać jutro. Jeżeli chodzi o zdjęcia na ścianie, to mamy tutaj takiego kotka, napoje ze Starbucksa, pieska, choinki. Tu mamy biżuterię bez zmian, kiciusia, Steadiego. Tu moje zdjęcie z Michałem, yy, świeczka, świeczka, no, lampion taki, garbus z choinką. Tutaj mamy świeczkę, która też ma choinkę taką piękną. Tu jest domek z brokatowym dachem, choinki złote, złota świeczka, choinka. I tutaj mam czerwoną gipsówkę z tą gałązką z dino świąteczną Merry Christmas. Tak to się prezentuje w całości. Siema. Tu mamy lampeczki, które już świecą pięknie, etui, które sobie zaraz ubierzemy świąteczne. Na tej półce mamy krasnala, świeczkę i perfumiki. Tu jest mój kubeczek, który dostałam już na Mikołaja. Tu mam zdjęcie z Michałem i świecznik Mikołaja. Tutaj y, wzięłam do tego pudełka gumki, wyciągnęłam jedną mikołajową, drugą Tą taką z dzwoneczkami zieloną. Tutaj mamy ten kominek. I tu mamy krasnala, y, choinkę, świeczkę, którą wypaliłam w sumie w zeszłym roku trochę. I y, kominek. Także przyjdą jeszcze lampki na łóżko. Y, to jutro ogarniemy. Tak samo jak jutro ogarniemy. Y, muszę umyć to lustro znowu, bo trochę kurzu się nazbierało. I tak samo jak jutro ogarniemy mm, ten parapet tam na zewnątrz, czyli zamiast dyni choinkę. No. A teraz zabieramy się chyba za otwieranie kalendarzy adwentowych. Jest już dwudziesta trzecia, więc lecimy z kalendarzami. Pierwszy leci ten ze świeczkami. Jestem mega ciekawa. Gdzie tu mamy jedynkę? A czekajcie, ja was zabiorę ze sobą. Jedynkę mamy tutaj. I mamy, co to jest? A w jedynce jest złoty podgrzewacz. Ale pięknie pachnie. Sobie go zaraz odpalimy. Lecimy z tym wielkim kalendarzem. A bo on jest jeszcze, tu ma folię. Ale no dobra, najpierw szukamy jedyneczki, której nie widzę. Widzę jedenastkę. Ej, bez kitu nie widzę jedynki. Dwójkę wi... Tu jest jedynka. Ciekawe, co to, co tutaj mamy w tej jedyneczce. Ale cute opakowanie. Mgiełka. Odbijająca włosy od nasady. Naturalna, wegańska formuła z maliną i imbirem. Jestem ciekawa, jak pachnie. Musicie mi uwierzyć, że pachnie jak y, ten taki olejek do ciasta waniliowy. Czy jak to się nazywa? Zarąbiste, słodkie w ogóle. Odkładamy do naszych dzisiejszych y, prezencików i zamykamy kalendarzyk do jutra. Teraz kolejne to mamy herbatki, które też dostałam od Michała. I tutaj szukamy jedynkę i jedynkę. A, bo one będą po kolei. Tutaj nie musimy szukać. Tu mamy jedynkę i mamy herbatkę.
Taką herbatkę mamy. Jakąś mm, peppermint, czyli miętową. No zobaczymy, jak będzie smakować. Odkładamy do herbatek i lecimy z kolejnym. W kolejnym są czekoladki dla mnie. I znowu szukamy jedyneczki. Gdzie to jest jedynka? Nie no, bo ja ogólnie jestem... A, dobra, już widzę. Tutaj. Takie sobie kupiłam z pieskami. A co tam? Ogólnie yy, uwielbiam te czekoladowe kalendarze za to, że ciężko jest yy, je otwierać. I mamy czekoladkę pingwinka, którego też sobie dajemy tutaj. I ostatni to przysmaczek dla kota. Zawołamy kota i zobaczymy, który pierwszy przyjdzie, ten dostanie. Ci, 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 ci. Kici, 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 kici. Kici, kici, kici. Chodź, Pitutuś. Pitutuś jest pierwszy. Dzień dobry, Pitutuś. Także musimy dotrzymać obietnicy i Pitutuś dostanie pierwszego smaczka. Mamy jedynkę tutaj. Uuu, jak ładnie zapakowane. Zobacz, Pituś. Co, Pituś, dostaniesz? Zobacz, jaki ładny smaczek. I Pituś dostanie takiego smaczka. Tu jest ogólnie kilka smaczków, więc jednak yy, postanowiłam, że Pituś dostanie kilka za to, że przyszedł do mnie pierwszy. A yy, dam też Salemowi kilka. Nie? Podzielicie się, prawda? Proponuję podpalić tego podgrzewacza z dzisiejszego kalendarza, w sensie z dzisiejszego okienka w kalendarzu i włożyć sobie go tutaj do świeczniczka, więc lecę po zapalniczkę. Już jest zapalone, w sumie tak średnio widać, ale o, teraz jest już podpalone i idę jeszcze sobie zrobić herbatkę, a jeżeli chodzi o mgiełkę do włosów, to sobie spróbujemy jutro, bo po myciu się ją daję, a jutro mam w planach umyć włosy. No i mamy już świąteczny etui w czasie, kiedy y, woda się gotuje. Zmieniłam sobie na świąteczne, ale zamówiłam na Sheinie jeszcze jedna świąteczna. To będzie na czas vlogmasów i żebym nosiła do pracy po prostu, bo mi się strasznie brudzą jasne. A na święta, święta będę miała różowe. Hmm. Herbatka zrobiona i to nawet jeszcze w nowym kubeczku. A teraz zabawa z kiciulkiem pięknym, świątecznym, mikołajkowym bucikiem. Ktoś jeszcze przychodzi się bawić? Salemiś! Pitek i Salemiś. A jak to się ładnie świeci! Próbujemy herbateczkę.
Miętowa, mniam. Mhm. Dobra, kochani, ja lecę spać i się myć. A wam życzę miłego dnia, bo oglądacie to w dzień pewnie. E, I co, do zobaczenia jutro.